Witam w kolejnym odcinku. Tym razem przedstawię Wam trening mięśni brzucha dla osób początkujących, mający na celu wyszczuplenie talii i wzmocnienie mięśni. A warto ćwiczyć mięśnie brzucha, dlatego że poza tym, że pięknie wyglądają, pomagają nam utrzymać prawidłową, wyprostowaną sylwetkę, ochraniają nasze narządy wewnętrzne, pomagają nam oddychać, jak i mówić. Sam trening składa się z pięciu ćwiczeń wykonywanych w trzech seriach i pomiędzy nimi jest pół minuty przerwy. Ubierz wygodne ubranie, połóż na podłogę matę bądź koc i możesz ćwiczyć ze mną. Tylko pamiętaj, przed ćwiczeniami koniecznie rozgrzewka kilkuminutowa. Dobrze, tak więc zaczynamy trening. Najpierw scyzoryki, dwadzieścia powtórzeń, czyli unosimy ręce, nogi jednocześnie. Z wydechem. I teraz zostawiamy nogi na ziemi i skłony, czyli unosimy klatkę. Tak samo dwadzieścia powtórzeń. Lekkie spięcie. Następne ćwiczenie. Lekko podnosimy tułów, nogi nad ziemią i będziemy robić nożyce. Dobrze. Kolejne ćwiczenie. Wypychanie bioder, czyli nogi proste i lekko podnosimy biodra kilka centymetrów nad ziemią.
Mocno pracuje tutaj dolna część brzucha. I ostatnie ćwiczenie, deska, czyli opieramy się na łokciach. Prosty tułów, proste plecy, brzuch napięty i tak przez minutę. Wytrzymujemy przez minutę w tej pozycji. Oddychajcie głęboko. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze chwilę. Ok. I koniec. I teraz trzydzieści sekund przerwy i zróbcie dokładnie te same ćwiczenia w tej samej kolejności. Po ćwiczeniach konieczne rozciąganie, czyli połóżcie się na brzuchu i unieście tułów jak najwyżej, głowa do góry. Wytrzymajcie tak przez około minutę, głęboko oddychając. Mięśnie mocno pracowały, tak więc muszą teraz odpocząć, rozciągnąć się. I taki trening możecie wykonywać na samym początku tak dwa, trzy razy w tygodniu. Później już możecie robić częściej, jeżeli wasze mięśnie się wyćwiczą, jeżeli już będzie, nie będą te ćwiczenia sprawiały Wam trudności, to możecie spokojnie robić cztery razy w tygodniu. I też pamiętajcie, że mięśnie się przyzwyczajają, tak więc warto treningi zmieniać. Ja będę starała się też na swoim kanale wrzucać coraz to nowsze treningi brzucha, żebyście i Wy też mogli takie treningi w swoje życie właśnie wprowadzić. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że ćwiczyliście ze mną. Pamiętajcie, trzy serie, pomiędzy seriami pół minuty odpoczynku. Jeżeli właśnie film się podobał, to proszę lajkujcie, komentujcie. Jeżeli chcielibyście jakieś nowe odcinki, jakieś tematy ciekawe macie, to możecie mi pisać w komentarzach. Zapraszam na swojego Facebooka, zapraszam na Instagram. Subskrybujcie kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!